Hejka kochani, witam Was dzisiaj w kolejnym vlogu. Serdecznie Was zapraszam do oglądania. Ja właśnie zaczynam nagrywać vloga, bardzo tak nietypowo, bo jest godzina prawie siedemnasta, gdzie ja zawsze z rana nagrywam. U, światło łapie. Słuchajcie, wymieniłam dziś pierwszy raz w życiu żarówkę sama. Nie wiem czemu, ale ja się zawsze bałam. Tutaj spójrzcie na mojego szogunka małego. Lila śpi, więc matka co robi? Idzie robić obiad. Słuchajcie, ja y, albo dziś, albo jutro, jeszcze zależy jak się tutaj wyrobię, bo tu troszkę pracy mnie czeka, jeżeli chodzi o obiadek. A chciałabym wam nagrać, bo ostatnio powiedziałam, że pójdę robić rybę i nie nagrałam wam, więc u. Jezus Maria, co, <laughs> co tu się stało z moim kaktusem, słuchajcie. Nie wiem, czemu on tak leży. O Boże, aż przybliżyłam. Czekajcie. Jezu, ja nie wiem, co się stało tutaj. O nie. <laughs> Ale jaja. No nie, nawet kaktus u mnie umarł, no nie wierzę. Nie wiem, będę musiała to sprawdzić. Dobra, i słuchajcie, i będę robić obiadek. Za chwilkę wam pokażę, co tutaj robię. Inspiracją do tego obiadu była moja siostra, która ostatnio robiła coś na podobę, więc dziękuję jej za pomysł. I ja tutaj będę robić tak mniej więcej po swojemu. Nie wiem, czy to będzie tak zgodnie z przepisem, czy nie. Co będzie, to będzie. E, byle było zjadliwe i nie, <laughs> nie zatruło nas. Um, I chciałabym wam opowiedzieć o czymś, o czym wam wspominałam ostatnio, że macie za mnie trzymać kciuki trzynastego, czyli dzisiaj, bo ja dzisiaj miałam ogólnie sprawę w sądzie. <laughs> Słuchajcie, czuję się jak kryminalistka, a jeszcze bardziej się czułam, jak tam przyszłam. Ale co, jak to opowiem wam po obiedzie, bo to taka dłuższa historia. Także ja tu się zabieram za przygotowanie i później wam będę krok po kroku starała się wszystko powiedzieć. A więc dzisiaj serwujemy, uwaga, uwaga, piersi, takie roladki. I tutaj można tak naprawdę dodać wszystko do środka. Ja stwierdziłam dzisiaj, bo moja siostra robiła troszkę inaczej i robiła dwa rodzaje, a ja stwierdziłam, że dodam tak: cebulkę, boczek, troszkę pieczarek i posypię serem. I wszystko zawinę w roladki, więc właśnie muszę wziąć, pokroić te piersi. Przez woreczek je troszkę roztłuc, żeby one były cieniutkie. Wszystko zawiniemy, ale najpierw oczywiście podsmażymy cebulkę z boczkiem i z pieczarkami, więc ja się zabieram za ogarnięcie tego, podsmażam i jak już będzie gotowy farszyk, to wszystko zobaczycie. Ok, właśnie się rozpuszcza tutaj olej kokosowy. Ja tutaj już pokroiłam troszkę cebulki, zaczynam obierać pieczarki i później dorzucę to wszystko i niech się pietrasi.
No i kochani, pokroiłam i pieczarki, cebulkę, no i boczek był już pokrojony. I tutaj z boczku dałam tylko jedną taką część, bo tutaj ona się składała z dwóch, ale dałam tylko jedną. Mam nadzieję, że będzie git. Teraz podsmażamy. Nie dosalam, nie dopieprzam, dlatego że przeważnie ten boczek jest dosyć i tak już słony sam w sobie, więc wydaje mi się, że starczy tego smaku. Poza tym e, jeszcze dosolę i dopieprzę trochę piersi, bo ją przyprawię, więc na razie to tak wygląda. Tutaj ja już wyłączyłam, ale po prostu jeszcze sobie się praży ogólnie wszystko. I ja już rozbijam pomału pierś i taki lifehack, który ktoś mi kiedyś powiedział, pierś jest bardzo delikatna, więc rozbijamy ją w środku woreczka i wychodzi naprawdę super. Tutaj, kochani, sobie przygotowałam pazłotka. I tak, tutaj przygotowałam sobie tylko pieprz i sól, którą posypię piersi. Piersi już roztukłam i za chwilkę będę zawijać z dodatkiem oczywiście sera. Ok, wszystkie piersi są zawinięte, dosyć sporo ich wyszło. <clears throat> I tutaj piekarnik nastawiłam na dwieście pięćdziesiąt stopni. Rozgrzewa się już tak siedem minut. Teraz zmniejszę tak do stu osiemdziesięciu. Jak widzicie, jeszcze się pali lampka, więc on się do dwustu pięćdziesięciu na pewno nie rozgrzał.
No. I za chwilę wkładam piersi i myślę, że tak półtorej godzinki do dwóch będą się robić. Na koniec oczywiście tak na pięć dziesięć minut przed końcem robię na maksa temperaturę. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle, ja tak zawsze ze wszystkim robię, więc tak to będzie wyglądać. Ok, piersi są w piekarniku, a ja tu już obrałam ziemniaczki, ale jeszcze nie wstawiam, zaczekam, żeby było po prostu y, równo z, z wyjęciem, żeby one ciepłe było, z wyjęciem piersi, także tak to. I dobra, kochani, póki mam czas, to wam opowiem w tle mój złamany kaktus. Słuchajcie, opowiem wam o tej całej sprawie. Otóż to było, wszystko wydarzyło się w ogóle w czerwcu, jak kupowałam auto. No i sprawa wyglądała tak, że my kupiliśmy auto i po prostu tu jest tak, że jak się kupuje auto, to oni ściągają rejestrację i nie ma żadnej rejestracji i ty musisz iść ubezpieczyć samochód i dostajesz dopiero rejestrację. I ten samochód nie ma prawa stać nigdzie bez rejestracji. Wiecie, no po prostu no nieubezpieczony. No i ja myślałam, że to wszystko pójdzie tak super sprawnie, no i kupiliśmy auto, a okazało się, że żadna ubezpieczalnia nie chciała mnie ubezpieczyć. Bo tak, pierwsza mi powiedziała ubezpieczalnia, że jestem młodym kierowcą, gdzie ja prawko mam odkąd skończyłam osiemnastkę, więc nie wiem, y, jaki to jest stary kierowca w takim razie. No od osiemnastki mi trochę lat już minęło, więc no wiecie. Druga rzecz, to nie chcieli mi ubezpieczyć, dlatego że stwierdzili, że ja za krótko jestem w Belgii. Trzecia rzecz, powiedzieli, że auto jest za stare i oni nie będą ubezpieczać, bo ono może się popsuć, bla bla bla, takie tryle more. I jeszcze był jakiś powód, ale już szczerze wam powiem, nie pamiętam. No i trafiłam na ubezpieczalnię, która, gdzie trafiłam na super faceta, naprawdę pomocny i bardzo dobrze rozmawiał po angielsku, że wytłumaczył mi tak naprawdę wszystko, jak powinien. No i słuchajcie, no i on powiedział, że okej, mogą mi ubezpieczyć te auto pod warunkiem, że ja kupię jeszcze dwa inne ubezpieczenia od nich. I to chodziło o ubezpieczenie na dom i ubezpieczenie takie tutaj jest od zniszczenia mienia i tak dalej, że gdyby Lili na przykład takie rodzinne, nie wiem jak, nie wiem czy to wszędzie jest takie coś, ja w Polsce chyba nie słyszałam o takim czymś. W każdym razie jakby Lili coś zniszczyła cudzego, to właśnie to ubezpieczenie to pokrywa. No ja mówię, no nie mam innego wyjścia, tak? Muszę kupić wszystko w takim razie, bo nigdzie mi nie chcą ubezpieczyć tego auta. No i ja to ubezpieczenie nabyłam, ale w międzyczasie Yy, odholowali mi auto, bo jakiś cudowny sąsiad stwierdził, że to auto mu tak bardzo tam przeszkadzało, gdzie to jest lupo, które jest malutki, wąziutki. Ja stałam tak, że nie zawadzałam naprawdę mu w garażu, bo ja stałam naprzeciwko garażu i on chyba zadzwonił ze względu na to, że, ja, że on niby nie mógł wyjechać z garażu. Słuchajcie, ja bym nawet z tego garażu wyjechała, e, więc to po prostu ktoś był zbyt życzliwy. W każdym razie, no odholowali mi to auto, ale ze względu na to, że nie miałam e, ubezpieczenia jeszcze, no to nie mogłam nawet go odebrać z tego parkingu e, policyjnego. Więc e, to auto stało tydzień tu na podwórku i tydzień jeszcze właśnie y, na tym parkingu, gdzie oczywiście musiałam ponieść kosz-, koszty tej lawety, więc to już chyba była wystarczająca kara. Jak już y, ogarnęłam to ubezpieczenie, y, to no już mogłam się cieszyć moim autem. No i myślałam, że po prostu być może wystawią mi jakiś mandat. No ale przyszedł do mnie policjant któregoś razu, ja taki nie ogar, mówię, kurde, co jest. No i przyszedł ten policjant, no i mówi, że tu taka sprawa, bla, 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 yy, że z tym autem, że muszę podpisać papiery jakieś. Ja mówię, no dobra, no bo to podpisałam. No i myślałam, że na tym będzie koniec. Słuchajcie, w listopadzie dostałam pismo, że ja mam wezwanie do sądu na y, styczeń tego roku. Ja mówię, o co chodzi? Czytam, czytam te pismo, tłumaczę. No i chodziło o to auto. Ja mówię, no chyba sobie jaja robicie, że oni z takim czymś yy, zakładają mi sprawę sądową. No i ja potem sobie tak mówię, o może to po prostu będzie takie coś typu taki wywiad, że oni się spytają co, dlaczego i czy ja jeździłam tym autem, jak ono nie było ubezpieczone, bla bla bla. No i słuchajcie, wszystko się zmieniło, dopóki dziś nie przyszłam. Ja, ja, słuchajcie, ja se poszłam tak na luzie, mówię, dobra, co ma być, to będzie, przywalą mi karę, no to tak czy siak trzeba będzie ją zapłacić, tak? No i oczywiście co, przychodzę y, do sądu tego i ja patrzę, a tam taki facet z taką listą i mówi, no, y, że jak się nazywam i w ogóle ja tam zaczynam po-, gadać po angielsku, bo w takich miejscach wydaje mi się, że każdy powinien gadać e, po angielsku, bo to jest jednak taki język, no wiecie. A on się pyta, czy ja gadam tylko po angielsku. Ja mówię, no, że po angielsku i po polsku. No i on mówi, mm, że tutaj będzie problem, bo nie wie, czy sędzia się zgodzi. I się pyta, a ma pani prawnika? A ja tak sobie myślę, what the fuck? <laughs> Mówię, prawnika do takiego czegoś? Ja mówię, w Polsce to by dali mandat i elo, nawet by nie myśleli o tym, żeby jakąś sprawę zakładać. No i słuchajcie, ja się patrzę na niego, mówię, że nie. No i wchodzę na taką salę, co mnie bardzo zdziwiło, że patrzę, a siedzi sędzia po środku, po prawej jego stronie siedział ktoś, kto mu pomagał. Ja nie wiem, jak to się nazywa po, po polsku, nawet nie wiem, jak po angielsku, ani nic. E, nie pamiętam tych zwrotów. No i po lewej od sędziego siedziała pani, która pisała wszystko na komputerze. No i na sali patrzę, jest trzydzieści osób. I słuchajcie, ja miałam na jedenastą, byłam tam za dziesięć, a wyszłam za dwadzieścia pierwsza.
Więc to tak wyglądało. No i w skrócie y, trochę się już ciągnie ta rozmowa, ale y, opowiem wam, jak to wyglądało. No i ten pan powiedział, że spyta się sędzi, czy to będzie możliwe w ogóle, żeby było w angielskim języku. Ja mówię, no dobra, co ma być, to będzie, jak nie, to umówią mnie na inny dzień i se wezmę prawnika albo tłumacza. E, no i słuchajcie, no i tak siedziałam, siedziałam i ten pan, który przyjmował i na początku odhaczał z listy, podszedł do mnie tam już pod koniec, słuchajcie, siedziałam tam i się tylko denerwowałam. Co najlepsze było to, że wszyscy ludzie odpowiadali przy wszystkich tych, co czekali, na głos, że wszyscy słyszeli, co się działo, więc to dla mnie takie trochę niefajne, z tego względu, że na tej sali mógłby być jakiś znajomy, którego nie lubimy i który mógłby nam uprzykrzyć życie i by wszystkim rozpowiadał potem, że takie coś miało miejsce, takie i takie. I to były różne sprawy, to nie było takie jak ja, taka, taka błahostka, niektóre sprawy były troszkę poważniejsze, więc um, no nie wiem, no według mnie tak nie powinno być. No i później jak już się zbliżał koniec, już prawie nie ma nikogo na sali, zostało nie wiem, z cztery pięć osób, e, łącznie ze mną, no to podszedł do mnie ten pan od listy i powiedział, że on dla mnie przyniósł tłumacza, przyprowadził. No i słuchajcie, no i przyszedł jakiś starszy pan, no i gadał takim łamanym angielskim, no i mówi, że mam opisać mu sprawę, ja mu tam opisałam. E, no i on powiedział, że będzie starał się tłumaczyć. Ja mówię, Boże święty, dobrze, dzięki Bogu, nie? E, no i poszliśmy, już się odbyła ta sprawa, zawołali mnie, ja tylko już mówię, Boże święty, ja żadnego prawnika nie mam, a tam niektórzy po dwóch prawników, ja mówię, co jest? Ja mówię, przecież to takie nie jest wykroczenie, wiecie, jakieś ogromne. I no i po prostu tam się odbyła ta cała sprawa. Ten pan mi bardzo pomógł. Może nie rozumiałam jego angielskiego do końca, ale domyślałam się, o co chodzi. No i po prostu obędzie się jakby, powiedzmy, bez jakichś większych konsekwencji. Oczywiście będę musiała zapłacić jakiś tam e, mandat, ale też jakby jestem pod taką trzyletnią obserwacją, że jeżeli takie coś by samo miało miejsce, to wtedy nie byłoby już przyjemnie. Ja oczywiście powiedziałam, że no nie wiedziałam, że te sprawy się tak potoczą, bo tak nikt nie miał wpływu. Ja myślałam, że to hop siup ubezpieczę te auto i tyle. No niestety, ale już cieszę się, że to mam z głowy, także mój pobyt w sądzie bardzo yy, jakoś, wiecie, na mnie yy, to takie przeżycie było, bo ja nigdy w życiu nawet nie byłam w polskim sądzie. Ja nie, nie byłam nigdy w sądzie. Nie mówię, że nawet yy, na sprawie, tylko po prostu w środku nie byłam. Raz byłam po takie zaświadczenie, ale to tam nie wchodziłam na żadną salę sądową ani <laughs> nic. Więc ja byłam w szoku jeszcze. Przyszło mi, że w belgijskim sądzie musiałam być, także no niezła sytuacja. Dobra, kochani, ja tu się rozgadałam, to już dziesiąta minuta, <laughs> prawie zaraz będzie lecieć. Dobra, odezwę się do was, jak będę już robiła, jadła obiadek i powiem wam, jak wyszło.
Jedzonko się robi, a ja, słuchajcie, zaczęłam serię trzystu sześćdziesięciu pięciu dni. Nie wiem, czy oglądaliście film, ja byłam w kinie, no i nawet mi się spodobał, jak na taki y, typ filmu. I słuchajcie, tu ja przeczytałam tyle <laughs> książki w pół dnia wczoraj. No i dzisiaj myślę, że ją skończę. Eee, no powiem wam, że książka wydaje się bardzo taka też fajna. Jestem ciekawa tych kolejnych części, dlatego że oglądałam film i oglądałam tylko jedną część, więc no nie wiem, jak to będzie. No ale tutaj właśnie planuję ją dziś skończyć i no i fajnie. Możecie mi polecić jakieś fajne y, takie książki. Ja lubię bardzo klimat romantyczny lub jakiś horror. Y, no, możecie mi coś takiego polecić. Taki, jest taki łatwy język, że się tak czyta dosłownie w pięć minut. Ja tutaj już swoje rozciapkałam, żeby zobaczyć, czy się mięsko zrobiło. A tak wyglądają yy, jeszcze nie rozkrojone. No wydaje mi się, że całkiem spoko. Ja jednego zjadłam i naprawdę mi smakował, więc jestem ciekawa. Następnym razem, wiecie co, chyba posmaruję je jakąś yy, musztardą, tak myślę, w środku. Yy, bo może za mało dodałam yy, sera i one po prostu nie są mocno suche, ale wy-, wydaje mi się, że powinny być bardziej takie yy, soczyste. O tak, w ten sposób. Jeszcze dodam suróweczkę, jakąś będzie si. Hejże ho, hejże ha, ja tutaj siedzę na stanowisku prezesa i montuję y, filmiki i właśnie stwierdziłam, że mówię, a mam vloga, więc y, może niedługiego, ale mam, więc zostawię go. E, zaczekaj, Liluś. Więc e, zostawię to tak jak jest, przyszłam się pożegnać, zmontuję wszystko i na dniach pewnie zacznę coś nowego nakręcać. Boże, ja wyglądam jak zombie dzisiaj, ale słuchajcie, Lili dziś nie poszła do przedszkola, bo rano mi wymiotowała. Ona ma tak, że jak za dużo wypije, to wymiotuje. I kurde, nie wiem dlaczego, ale no musi się opić, bo jak jej nie pozwolę albo powiem, żebym jej wypiła, to przecież jest dramat. No i właśnie nie puściłam jej dziś do przedszkola, miałam w planach tyle rzeczy zrobić, a nawet ledwo żywa jestem, jedynie wstawiłam pranie, zmywarkę i tu odkurzyłam i teraz montuję te filmiki. No i tak to wygląda, <laughs> ale jutro się puszczam, bo muszę tutaj właśnie poporządkować dużo rzeczy. No i, no i tak po prostu. <laughs> Dobra, kochani, ja tak przyszłam się pożegnać, więc lecę i mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnych filmikach. Pa, pa!